Cieszę się bardzo, bo tego takiego zwycięstwa nam brakowało, tym bardziej, że w tym meczu naprawdę pokazały dziewczyny to, na co jest stać, jak potrafią grać i może Państwo nie wierzyć, ale tak normalnie wygląda nasz trening, dlatego wielokrotnie trochę taka moja gorycz była w momencie, kiedy przegrywaliśmy te końcówki, bo wiedziałem, że ten zespół stać na dużo więcej. I to nie chodzi o to, że akurat teraz wychodzimy takim składem, a nie innym, ale wielokrotnie nie jedna z dziewczyn pokazuje, że potrafi grać dużo lepiej, niż to później wygląda na meczu. Natomiast no, to jest sport zespołowy i żeby wszystko zafunkcjonowało, to każda z nich musi w tym momencie dać z siebie 100%, żeby zdobyć jeden punkt, jedna akcja wyszła nam pozytywnie tak, jak sobie założyliśmy. I to dzisiaj było widać w tym meczu, także bardzo się z tego cieszę. Ja bym powiedział, że duże, duże znaczenie miało nastawienie dziewczyn. Było widać chęć walki o każdą piłkę, że nie odpuszczają, że zbliża się końcówka, a one dalej cisną. I to jest rzecz, która nam brakowała we wcześniejszych meczach. Także na pewno zagrywka była kluczowym elementem, bo udało nam się w pewnym momencie wykluczyć całkowicie grę środkiem w Kaliszu i mogliśmy skupić się na skrzydłach, ale należy przypomnieć, że fenomenalnie zagraliśmy blok obrona, bo tyle piłek, co mieliśmy w kontrze i zagraliśmy bodajże powyżej 40, no 40% niecałe po obronie, także owszem, że można by się doczepić, że okej, tu był błąd, tutaj można było skończyć, ale jak ja to powiedziałem już po poprzednim meczu, to ja bym wolał, żebyśmy zagrali troszeczkę mniej widowiskowo, a jednak żeby 3 punkty były po naszej stronie i może w ten sposób do tego podchodźmy. Bo nie zawsze jakby styl jest ważny, na pewno on cieszy, ale bardziej cieszą te punkty.
No to jest dobre pytanie, jakbyśmy wiedziały, co się dzieje, no to na pewno nie byłoby to 3-0. Wiadomo, każda z nas chciała wygrać ten mecz, ale coś nie było tego czegoś, takiego pstryczka, który by sprawił, że lepiej zagramy i urwiemy chociaż punkt. No dzisiaj to nie był nasz dobry mecz, muszę przyznać. Naprawdę nie wiem, co się stało. Tak jak mówiłam, no Bydgoszcz dobrze zagrała i w obronie, dużo broniły i wyprowadzały kontry, zdobywały więcej punktów. No lepiej zagrały na pewno niż mój zespół.
Znaczy, no myślę, że miałyśmy ten mecz pod kontrolą i w końcu zagrałyśmy od początku do końca konsekwentnie i w każdym elemencie myślę, że było dosyć dobrze. Na pewno trener pewnie będzie miał jakieś uwagi po meczu, ale myślę, że możemy być zadowoleni, bo wszystkie zagrały dzisiaj naprawdę, naprawdę super. No, wiedziałyśmy, że grałyśmy teraz Do tej pory z czubem tabeli, no i teraz są mecze już najważniejsze dla nas i gramy o być albo nie być, no i teraz już jest pełna mobilizacja i wszyscy wiemy, o co gramy, no i cieszę się, że ten mecz się tak potoczył, jak się potoczył. Znaczy, no myślę to, że każda po prostu dołożyła cegiełkę do tego zwycięstwa i każda zagrała na 100% i myślę, że tutaj nie ma, na pewno Magda dużą różnicę zrobiła, bo na pewno posyłała te piłki często na pojedynczy lotny blok. Ewelina też super robiła, co chciała na siatce i o każdej tutaj dziewczynie można powiedzieć tylko dobre słowa, więc myślę, że po prostu praca zespołowa zaowocowała zwycięstwem.